Hej, cześć i siema, z tej strony Mario. Zapraszam na kolejny odcineczek z Gospy po starym Farminga 25. I w tym odcineczku zrobimy sobie tak. Pierwsze co, to znowu sianokosy, wiem, ale muszę to zrobić. Oraz pozbędziemy się chwastów na jednym z pól. No i dostarczymy na naszą firmę w końcu materiały do produkcji kimchi. Chociaż ja już sobie tam ustawiłem co nieco, ale zaraz wam to pokażę. Jak dojedziemy do tego momentu w grze. Teraz tak. Dwie sprawy. To jest tutaj nówka Classic. Znaczy nówka. Używana nówka. Wymieniłem tego naszego Claasa na coś większego w końcu. Także jest to Claas AXION 800. On ma tutaj w podstawie 200 koni już, więc tutaj naprawdę duży przeskok. Tam było chyba 150 na tym naszym starym. Tak, kosiareczka Kuna została, ale wymieniłem sobie tą tylną kosiarkę na samolota. Stwierdziłem, że najwyższy czas tutaj wymienić na coś nieco większego. Czekajcie się tylko chcę tutaj poprawić, bo kurde, za długo żeśmy czekali. Za długo, <clears throat> stary. Za długo z tym wszystkim zwlekaliśmy. I teraz zajebista kosiara. Generalnie. Mega wielka się zrobiła. Dobra, odpalamy. Właśnie to jest właśnie ten problem. Okej, dobra. Nawet się nie będę, wiecie, składał, rozkładał i tak dalej. Będziemy sobie latać, że tak powiem, w kółko. Zobaczcie, jaki to metraż teraz się robi. Masakra. Przepiękny. No i klasik tutaj 200-konny z takim sprzętem. No już sobie fajnie daje radę. Teraz tak, dlaczego ja muszę to poletko skosić jeszcze? Już teraz w sumie, o, może tak powiedzieć. Ponieważ ja nie potrzebuję trawy, ani siana, ani kiszonki, bo mam tego dosyć dużo, ale potrzebuję to pole przerobić na pole ryżowe.
A ryż mogę zasiać jeszcze tylko właśnie w kwietniu, więc pora najwyższa. Jak widzicie, kasy na koncie mam 30 tysięcy tylko. Sprzedałem sobie kilka rzeczy poza odcinkiem. Sprzedałem chyba jeszcze tylko kiszonkę właśnie. Ten taki ala nadmiar, który nam się tutaj nazbierał, że tak powiem. Dobra, lećmy sobie w ten sposób może. Tutaj bez różnicy jak będziemy to kosić. Po prostu muszę to skosić. I tak. Ja wam wrzucę w przebitkach, ile dałem za ten ciągnik. Jeśli dobrze pamiętam, to było 90 tysięcy. Jak nie zapomnę oczywiście wam przebitek wrzucić. A dostałem za tego starego Claasa chyba 50? Coś koło tego. Więc naprawdę fajne pieniążki za to dostaliśmy, więc spoko. I wymieniłem też drugi ciągnik, ale to wam pokażę albo później, albo w kolejnym odcineczku. Co może bardziej chyba w kolejnym odcineczku. Więc kupiłem maszyny za 180 około, 180 tysięcy. A 90 tysięcy zarobiłem na tych dwóch maszynach. Że gdy je naprawiłem, bo to właśnie jest najlepsze, nie? Jak je naprawicie i dopiero wtedy sprzedacie, to fajne pieniążki jeszcze można na tym ugrać. Zawsze się coś ekstra można właśnie zyskać. I co, tutaj nam długo nie zajmie, może ile tutaj, z 5 minutek? Zobaczcie, takim zestawem to już można kosić, nie? O, pyk. Tu można się od razu chyba zawrócę. Kurde, jaki on zwrotny jest ten klasik. No tutaj w środeczku, no to już jest przepięknie, zobaczcie tutaj. Okej, tutaj nie ma tego GPS-a wrzuconego, ciekawe. A no tak, bo ja nic nie zmieniałem, nic. Tak jak stał w sklepie, tak go kupiłem, ja go tylko naprawiłem, bo trzeba zawsze naprawiać zużyte maszyny niestety. Ale on ma tylko 7,5 godzin, no niecałe 8 godzin przepracowane, a ten nasz klasik miał już chyba 50. On już mi gasł mega często, zaczynał mi gasnąć w trakcie pracy. Tego na odcinkach nie widzieliście, Ale powiem wam tak. Dopóki ja cisnę, powiedzmy, gaz i tego, to aż tak tego nie widać. Czasami widać, że gaśnie, ale to rzadko kiedy. No ale 50 godzin na ciągnik to już jest dużo. To jest naprawdę dużo. Zużycie tutaj, wiadomo, było mega wielkie. A coraz większe maszyny, no muszę się tu rozwijać jak najszybciej, żeby to też fajnie wszło w miarę. I dobra. Pora ten sprzęt tutaj, że tak powiem, złożyć. Podnieść go. O, dobra, podniósł go. A co? Polecimy sobie chyba tylko na gospę. Ja z gospy muszę podjechać. Tak się zastanawiam, czy podjechać tym naszym samochodzikiem, czy właśnie nie wskoczę po prostu do Fendta bodajże. Podlecimy sobie do tej naszej firmy. Tam już Fendt jest przygotowany z przyczepką, z paletami. I przy okazji może byśmy polecieli właśnie zawieźć drewno, belki oraz krótkie belki na skup. Chociaż nie wiem, czy byśmy nie zrobili tego nawet teraz. Chociaż, kurde, no... Dobra, mniejsza. Dobra, zostawmy to. Ja bym musiał podjechać faktycznie i zrobić inną robotę. Dobra. To na razie sobie ten sprzęt zostawmy. No, naprawdę, przepiękny AXION. Na pewno sobie da radę. Mówię, on ma tylko 200 koni tutaj, ale on chyba jest do 280 koni, więc naprawdę sporo. Tak, mój tartak jest wyłączony, bo nie mam już więcej drewna. Ale tak, zobaczcie, mamy tych belek. 4 palety belek. Tam mam 4 na przyczepie już. To jest 8. 3, 6, 9, 10 palet długich desek i od groma małych. I tutaj jedną paletę sobie wrzuciłem tych, kurde, tkanin. Więc no naprawdę sporo. Dobra, ja się przelecę. Przebiegnijmy się. Może byśmy zrobili pierwsze co tą pracę, co? Co wy na to?
Tutaj Macej. Kurde, ja zapomniałem, że zostawiłem go odpalonego w ogóle. Naszego Masejka. A kurde, niedobrze. Niedobrze, nieładnie. Ale Masejek tutaj też już 150 koni. On może być chyba też ścipowany na 200, więc tutaj się nie martwię o to. Muszę sobie tylko ustawić tutaj GPS-a, ale ustawimy sobie tutaj chyba 90 stopni. Jeszcze raz. O, ja chciałem jeździć w tą stronę sobie cały czas tutaj, w tym kierunku, że tak powiem. Dobra, opuśćmy i lecimy, bo założyłem mu wąskie opony. Muszę się pozbyć tutaj chwastów z tego pola. Jest jedyne pole, które ma chwasty, co jest dziwne. Ale mi się zdaje tylko dlatego, że ja nie orałem tego pola, tylko kultywatorowałem, chyba tak. A przydałoby się kupić jakieś nowe sprzęty też. Także kosiarka oraz dwa ciągniki wjechały. Jak na razie. Ja muszę zacząć też sprzedawać w ogóle te produkty, które nam się tworzą właśnie na naszej nowej firmie. Bo zrobiłem sobie na razie przechowywanie, bo wiadomo, fajnie by było zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Narobiło nam się kilka zupek, narobiło nam się już bodajże jedna albo dwie palety kimchi. O, właśnie ustawiłem sobie szklarnię na dystrybucję, więc to, co mamy na przyczepie, o tak tylko po to, żeby było fajnie widać dla kontentu, wiadomo. Ale generalnie, no, że tak powiem, wynajmę sobie pracownika, który będzie mi to przewoził na bieżąco cały czas. Dobra. Fajnie ta robota idzie w miarę. Nie powiem, że nie. Dobra, dobra, muszę się wycofnąć ładnie. O. Pyk. Tu ogólnie to pole też ma kilka drzew do wycięcia. Tutaj bodajże. Tutaj jedno wielkie drzewo. To jedno drzewo, które tutaj jest na tej, że tak powiem, przełęczy, przejeździe. To poletko będę chciał kupić w niedalekiej przyszłości, ale muszę zobaczyć, ile kosztuje. To też niemałe kwoty są. Także tutaj jest spoko.
Dobra, co? Tutaj ładnie to idzie. Myślę, że sobie tutaj popracujemy chociaż do tej 15 minuty. Czyli jakieś jeszcze 2-3 minutki. Zrobimy może chociaż te przejazdy naokoło. A resztę sobie zrobię może poza odcinkiem, bo puszczanie tutaj pracownika, jeśli chodzi o te chwasty, to jest coś nie do porozumienia w ogóle. Pracownik, jeśli chodzi o chwasty, jest mega źle zrobiony. Nie wiem dlaczego tak. Aż tak źle. No ale jest źle zrobiony. Bo wiecie co on robi? On robi coś takiego, że będzie jakby podnosił, dojeżdżał do chwasta, obniżał, zniszczy chwasta i jedzie do kolejnego chwasta z podniesionym. Ale jest tak głupio to wygląda, naprawdę. Pokazałbym to, w sumie możemy to pokazać, jak skończymy, jak zrobimy sobie ten drugi przejazd pełen. Nie ma tutaj dużo chwastów. Chociaż nie wiem, czy nie naprawili tego, bo dawno chwastów nie robiłem, szczerze mówiąc. Dobra, są jedny dojedziemy. O. Tyk. Obniżamy, lecimy dalej. Tak mówię, tutaj dużo roboty nie mam na wiosnę. Takie wiosenne porządki, można powiedzieć. Wszystkie pola mam owsiane. To jedno poletko, które właśnie jest trawą, to poletko będę chciał właśnie zostawić na ryż. I przerobię te poletko na ryż całe. Ja maksymalnie jak się tylko da. Przerobimy je właśnie na ryż. No bo szkoda mi trochę tego poletka, żeby tam było, że tak powiem, mało używane to pole. Bo trawa, wiadomo, trawa trawą, tak? Ej, ktoś się odjebał teraz. Tu, o, dobra. Dobra. Teraz wam pokażę właśnie. I teraz tak. Które poletka mamy? To ja zakupiłem sobie to poletko na jesień, więc zasiałem sobie tam rzepaczek. Tu mamy trawę zasianą. Tu mamy sorgo, słonecznik. To jest bodajże... Co to tam jest? To jest bodajże pszenica. Tu jest bodajże jęczmień. Tu jest kukurydza.
Tutaj mamy owsa zasianego, którego właśnie teraz robimy. Tutaj zrobiłem sobie wielkie pole soi. Tutaj oczywiście wiadomo, ryż. Więc wszystkie uprawy mamy, że tak powiem, wrzucone. Więc takie podstawy tutaj mamy zrobione, więc nie obawiam się o braki czegokolwiek. Choć nie powiem, że nie przydałoby się zrobić czegoś nowego. Dobra, myślę, że tak, zrobimy tak, że wrzućmy tego pracownika. Wy sobie zobaczycie, jak on tutaj sobie radzi. Ja mu tylko przełączę na ten... O. I zacznij góra-dół, bo odwrocie już mam zrobione, więc spoko. Ok. I teraz zobaczcie, co on robi. Zobaczmy, co on będzie teraz wyczyniał. Ale mi się wylosował. Czy on będzie jechał normalnie? Ok. Dobra, jedzie po swojemu. Mniejsza z tym, zostawmy go. Po prostu go zostawmy. A my się przebiegniemy teraz na szklarnię. I teraz szklarnię, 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 szklarnię mamy tutaj. Tutaj pięknie rośnie ten pszeniczka. No i na szklarni mamy tutaj przygotowanego pęda. Kurde, zapomniałem drzwi zamknąć. O. Tutaj kapustka pekinka tutaj ładnie się rośnie. I teraz tak. Tu mam dwie palety bodajże grzybków. Dwie albo trzy nawet. Grzybów. Tu mam trzy palety. Czekajcie, ja sobie tu może o, podskoczę. O. Trzy palety tutaj cebulki zielonej. Mamy czosnek, mamy pekinkę i mamy paletę chili. Więc lecimy na firmę wyładować to i zobaczymy, jakie mamy już z tego profity. Bo jakby nie było, kilka miesięcy już minęło. Ja sobie to oczywiście ustawiłem, żeby od razu mi się tam na dystrybucji te wszystkie szklarnie, więc więcej palet nie będę robił. One będą się same tutaj tworzyć.
Pytanie moje tylko brzmi, czy będziemy sobie tutaj od razu... Zobaczcie, ile palet. Zobaczcie to. Kilka miesięcy i tutaj już tyle palet jest, że masakra. Dobra. Robimy tak, że... Okej. Odłączamy. I to by było teraz dobrze to wszystko zrzucić. Okej, ale muszę poodpinać te wszystkie pasy teraz. Pyk. Ja zamiast odpiąć, to ja chyba zapiąłem resztę pasów. Dobra, ja sobie to zaraz rzucę. Zobaczmy, jak to wygląda. Teraz tak, co to jest? To jest bodajże worek ryżu. Okej. Ryż jest taki czerwony. Spoczko. Czerwony ryż to jest co? Zupa azjatycka. Okej, spoczko. Czyli ryż, zupa azjatycka to będzie co? Kolejny worek ryżu. Inne? Okej, czyli są dwa rodzaje ryżu? Ale ja przywiozłem jeden rodzaj ryżu chyba. Co? A nie, dobra, to są sajgonki, kurde. Dobra, nie zauważyłem. To są sajgonki. Okej. Czyli ryż to są sajgonki. To jest zupa azjatycka, a tutaj mamy co? Tutaj mamy, proszę ciebie, kimchi. Kimchi są po prostu takie słoiczki. Okej, jak widzicie, naprodukowało nam się tego dosyć sporo. A co jest najlepsze? Co jest najlepsze? Że do sprzedania to wszystko jest tutaj, kurde, praktycznie targ rolny. Praktycznie wszystko. Zobaczcie, targ rolny, on ma tutaj chyba najlepszą cenę. Mimo wszystko. Mały kiosk do restauracji by mógł zawieźć. Będziemy sobie to prawdopodobnie robić. Ale czy ja będę się aż tak chciał z tym bawić? Ciężko powiedzieć. Nie wiem, czy po prostu nie wrzucę tego na automatyczną sprzedaż, żeby to się wszystko fajnie sprzedawało nam automatycznie. A jak na razie to ja bym musiał tutaj pozrzucać te nasze palety. I tak, lecimy pomalutku.
Okej. Czy ja dam radę dwie zabrać? Tak, dam radę dwie zabrać. To akurat spoko. Wiadomo, mógłbym, wiecie, wjechać po prostu tą przyczepą na skup. O. Tyk. No i zajebiście. Dobra. Tu chyba te dwie palety też tak zabiorę, co? Dobra. I teraz tylko, żebym ja ładnie w to wjechał. Chociaż wiecie co? Chyba będzie lepiej, jak ja po prostu... Tak się chyba źle ustawiłem tą przyczepą. Mogłem się ustawić gdzieś bardziej na boczku. Ale dobra, bo te dwie palety tutaj ściągnę bez problemu. A nie dobra, bo ja chyba muszę ściągnąć tylko tą jedną paletę, która jest tutaj na brzegu. O! Tak, bo tutaj te grzybki, one nie są przyjmowane. Więc nie ma sensu. Okej. No dobra, musiałbym po troszeczkę jednak podjechać tą przyczepą inaczej. Okej. Podjedźmy troszeczkę tylko po prostu do przodu tu. O. Tak będzie chyba nawet łatwiej to rozładować. Dobra. Mówię, coś innego. Tego u mnie nie było, jak do tej pory. A fajna akcja przynajmniej się trafiła. Dobra, czy ja tam ładnie radę wjechać? Tak jest. Ale bez tej palety bym poprosił. Okej. Dobra, ładnie, ładnie poszło. Tyk. Oj, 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 pomału. Nie tak szybko, mistrzu. Teraz zobaczcie. Jak ja mam, kurde, wcelować ze środka? Wiadomo, nie mam... Miałbym, kurde. Miałbym to biegał, to pewnie by łatwiej trafił. Dobra, zróbmy po prostu w ten sposób.
Okej. Ej. Dobra, zniknęła bodajże paleta. Tak, dobra. Czyli tutaj już będzie mogło się fajnie znowu produkować wszystko. W ogóle musiałbym zobaczyć, szczerze mówiąc, tutaj no tej naszej fabryki, bo na młynie zbożowym ja wsypałem sobie sorgo i przerabiam to na mąkę od razu. A mąkę dałem do dystrybucji właśnie do naszej fabryki konserw. Teraz zobaczcie, mamy czosnku od groma. Kapusty pekińskiej mamy tylko 1000 litrów. Bardzo mało. Chili mamy prawie 2000 litrów. Zielonej cebulki mamy prawie 3000 litrów. Bardzo dużo nam się tego naprodukowało. Mamy jeszcze 4000 litrów kimchi w magazynie, więc tutaj naprawdę sporo. Dobra. Czy ja mogę odpalić znowu kimchi? Chyba tak. No bo mamy, tak? Materiału mamy na razie. No tej kapusty pekińskiej nie ma dużo. Najwięcej jej idzie. Więc ja już tam poprzerabiałem sobie trochę tutaj szklarnię, żeby to w miarę wyglądało. Wiecie co? Abyśmy mogli pójść albo w buraki, albo w marchewkę, albo jakieś pasterniaki może. I tutaj właśnie pudełko ryżu, ale ryż to jest ten zwykły ryż. No i właśnie, tutaj sajgonki. Ja już musiałem te sajgonki wyłączyć, bo już nie mam. Wiadomo. Mąki mam 800 litrów i 20 kilo jajek. Więc tutaj zupa azjatycka się pomału będzie kończyć, bo jajek nie mam za dużo. Ja u siebie chyba jajek tak czy siak nie mam. Czekajcie, ale zobaczymy, ile mamy jajek w ogóle. 500 litrów. No to jest malutko, nie? Malutko jajek. Jajek jest naprawdę mało. No dobra, nie ma co tutaj się opierdzielać. Ja sobie to chyba właśnie załaduję. O. Tu się jakoś tak ustawię. Pyk. A to sobie załaduję już poza odcinkiem. Może, czy będę to sprzedawał poza odcinkiem? Nie wiem. A może tak, może nie. Ale raczej tak, żeby się pojawił jeszcze kolejny nowy nabytek, który już w kolejnym odcineczku. Więc zapraszam. Zostawcie łapkę w górę, subika na kanale. Do następnego, na razie. Trzymajcie się i cześć!